Pokażę Wam krótki filmik na temat przygotowania prowadnic hamulcowych. Tak jak już kiedyś wspominałem, prowadnice systemu A T E, one muszą być suche w środku. To znaczy prowadnica w tej gumie chodzi na sucho. Jedynym miejscem, który smarujemy, jest to miejsce tutaj. Służy do tego specjalny smar, który zapobiega korozji. I teraz tak, aby przygotować do ponownego montażu system prowadnic, no trzeba to wyczyścić w środku. Ja używam do tego takiej szczotki. To fajnie w środku czyści. Trzeba to wodą z mydłem dobrze wyczyścić, osuszyć. Podobnie z kapslami, żeby tu nie było żadnych smarów, bo tutaj w przypadku tego układu hamulcowego wcześniej ktoś tutaj nałożył jakiś smar. Bardzo ważna rzecz jest taka, żeby prowadnica, którą wsadzimy tutaj do środka, ona chodziła bez luzu tutaj w tym. Te prowadnice jeszcze są w miarę, także ja je będę ponownie montował. Obecnie poleruję za pomocą wkrętarki. Wkręcam prowadnicę tutaj do wkrętarki. Za pomocą zwykłej pasty Tempo poleruję tą prowadnicę. Także tak wygląda montaż zacisku w moim przypadku.